Cześć! Czy da się poprawić działanie sieci domowej stosunkowo małym kosztem? Czy ustawienia routera mają znaczenie i czy ich zmiana może jakoś pomóc? A może trzeba po prostu kupić lepszy i droższy router? W tym filmie pokażę Wam, jak można poprawić Waszą sieć domową w możliwie bezkosztowy sposób. Wiele osób po prostu dostaje router od dostawcy internetu i korzysta z niego, nie zmieniając żadnych ustawień. Zazwyczaj nie będzie to działać najlepiej i dużo da się poprawić przez zmianę ustawień samego routera. Chodzi głównie o ustawienia związane z siecią Wi-Fi, a większość z Was korzysta jednak z internetu po Wi-Fi. Pierwsza sprawa to kanał Wi-Fi, jakiego używa Wasza sieć bezprzewodowa. Chodzi o to, żeby na kanale, na jakim nadaje Wasz router, było jak najmniej zakłóceń, no bo wtedy będziecie mieć jak największe prędkości i stabilne połączenie. Największe znaczenie będzie to mieć, jeśli mieszkacie oczywiście w bloku, bo wtedy oprócz swojej sieci Wi-Fi odbieracie też sieci bezprzewodowe sąsiadów. Jeśli wasz router nadaje na tym samym kanale, co router waszych sąsiadów, no to logiczne jest, że jak i wy, i sąsiedzi będziecie jednocześnie prowadzić jakąś transmisję przez tą sieć bezprzewodową, no to całość będzie się zakłócać, no i po prostu będziecie mieć niższą prędkość transmisji oraz najprawdopodobniej wzrost pingu. Niektóre routery są na tyle mądre, że tuż po włączeniu, jak będą miały automatycznie wybrać kanał, na którym będą nadawać, no to najpierw sobie przeskanują dostępne sieci Wi-Fi i wybiorą taki kanał, na którym nie nadają inne sieci. Problem jest jednak w tym, że wiele routerów działa tak, że po prostu losowo wybiera sobie kanał, na jakim nadaje i wcześniej w ogóle nie weryfikują, czy ten kanał jest wolny, czy jest zajęty. Dlatego najlepiej samemu sprawdzić, jak wygląda sytuacja u Was i ustawić kanał Wi-Fi ręcznie. Jak to zrobić? Otóż są aplikacje różnego rodzaju analizatorów Wi-Fi, które wyświetlają poziom sygnału Wi-Fi wraz z nazwami sieci oraz kanałami, na jakich nadają te sieci Wi-Fi. Najwygodniej jest taką aplikację zainstalować sobie na smartfonie. Możecie wtedy sobie po prostu chodzić ze smartfonem po domu czy po mieszkaniu i możecie zobaczyć, jak wygląda sytuacja z sygnałem waszej sieci Wi-Fi i z sygnałem ewentualnych sieci Wi-Fi, które mogą zakłócać waszą sieć. No i wtedy możecie znaleźć taki kanał, na którym nic innego nie nadaje, albo kanał, na którym poziom sygnału z tych innych sieci bezprzewodowych jest bardzo niski. I tutaj sprawa jest o tyle skomplikowana, że praktycznie wszystkie przyzwoite routery wykorzystują pasma dwa przecinek cztery gigaherca i pięć gigaherców. No i tego typu analizę trzeba przeprowadzić osobno dla każdego z tych pasm. Dobrze jest też mieć smartfona, który będzie mieć tutaj pasmo pięć gigaherców, no bo wtedy możecie z niego też skorzystać przy pięciu gigahercach, ale w dzisiejszych czasach pięć gigaherców jest już dość powszechne i dostępne nawet w bardzo tanich smartfonach. Dobór odpowiedniego kanału jest szczególnie istotny w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca, ponieważ dwa przecinek cztery gigaherca przenika przez ściany dużo lepiej niż pięć gigaherców i z tego względu na paśmie dwa przecinek cztery gigaherca jest dużo łatwiej o zakłócenia. Ponadto w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca w Europie jest dostępne jedynie osiemdziesiąt megaherców.
Oznacza to, że dostępne są maksymalnie cztery kanały o szerokości dwudziestu megaherców, które nie będą się wzajemnie zakłócać. Przy czym kanału trzynaście często nie da się ustawić na wielu urządzeniach i realnie do dyspozycji może być jedynie sześćdziesiąt megaherców, czyli trzy kanały o szerokości dwudziestu megaherców. No tutaj ktoś może się zdziwić i powiedzieć, że przecież w jego routerze można ustawić kanały od jeden do jedenastu lub od jeden do trzynastu. No tak, tylko część tych kanałów będzie się po prostu na siebie nakładać, jak teraz widzicie. Kanały, które się na siebie nie nakładają, to kanał pierwszy, szósty, jedenasty. Co więcej, w dwa przecinek cztery gigaherca występują też kanały o szerokości czterdziestu megaherców. Wtedy można używać tylko dwóch takich kanałów, które się nie będą wzajemnie zakłócać. No i tutaj wielu z Was na pewno już stwierdziło, że to wszystko jest strasznie, strasznie skomplikowane, no a nawet nie doszliśmy do pasma sześć gigaherców. Żeby maksymalnie to uprościć, to ja po prostu polecam w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca używać jedynie kanałów o szerokości dwudziestu megaherców, a samo pasmo dwa przecinek cztery gigaherca używać jedynie w ostateczności do urządzeń, które nie mają pasma pięć gigaherców. Najczęściej będą to jakieś urządzenia Internet of Things, czyli wszelkiego rodzaju, nie wiem, termostaty Wi-Fi, odkurzacze, klimatyzatory, czy nawet piekarniki. Tak, ostatnio kupiłem nowy piekarnik i jest w nim Wi-Fi. W każdym razie większość współczesnych smartfonów, laptopów i telewizorów ma Wi-Fi działające w paśmie pięć gigaherców i w takim przypadku u-, powinniście używać właśnie tego pasma pięć gigaherców. E, w tym paśmie pięć gigaherców bez większych problemów powinno się udać Wam znaleźć wolny kanał o szerokości osiemdziesięciu czy nawet stu sześćdziesięciu megaherców. Wynika to z tego, że po pierwsze pasmo dużo gorzej przenika przez ściany, po drugie w pięciu gigahercach jest też dostępne dużo więcej pasma. I jeśli Wasz router ma taką możliwość, to warto też ustawić osobną, dodatkową sieć w pięciu gigahercach o innej nazwie, po to, żeby wymusić na urządzeniu klienckim niejako korzystanie z pasma pięć gigaherców. Jeśli nazwa sieci w pięciu gigahercach i w dwa przecinek cztery gigaherca jest taka sama, no to telefon czy laptop może się przełączać między tymi dwoma sieciami i może się sam przełączyć na pasmo dwa przecinek cztery gigaherca i najczęściej nie będziecie tego świadomi, że się przełączył, a internet może Wam wtedy po prostu zacząć działać dużo wolniej i gorzej. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że jeśli używacie tej samej nazwy sieci na dwa przecinek cztery gigaherca i pięciu gigahercach, albo używacie tej samej nazwy sieci na dwóch różnych access pointach, to pamiętajcie, żeby koniecznie ustawić identyczne szyfrowanie na wszystkich tych sieciach i na wszystkich tych urządzeniach. I nie chodzi mi tutaj tylko o hasło do tych sieci, ale też o rodzaj szyfrowania. Aktualnie są stosowane trzy rodzaje szyfrowania: W P A, W P A dwa oraz W P A trzy. Problem w tym, że nie da się z nich korzystać jednocześnie. Można jednocześnie skorzystać z szyfrowania W P A i W P A dwa, można też jednocześnie skorzystać z szyfrowania W P A dwa i W P A trzy. Nie da się natomiast jednocześnie skorzystać z W P A, tego bez numerka, oraz z W P A trzy.
I tutaj na wszystkich sieciach o tej samej nazwie trzeba ustawić nie tylko to samo hasło, ale też te same rodzaje szyfrowania, ponieważ w innym przypadku urządzenia klienckie mogą sprawiać problemy. Aktualnie najlepiej jest skorzystać z miksa W P A dwa i W P A trzy. Wszystkie współczesne routery Wi-Fi sześć wykorzystują ten rodzaj szyfrowania. Jak macie Wi-Fi siedem z Multilink Operation, no to wtedy musicie korzystać z W P A trzy. Szyfrowanie W P A trzy może być jednak problematyczne, ponieważ starsze urządzenia go nie obsługują, dlatego ja zalecam stosować miks W P A dwa i W P A trzy. Co więcej, część urządzeń Internet of Things nie obsługuje nie tylko szyfrowania W P A trzy. Nie obsługują one nawet szyfrowania W P A dwa. Obsługują jedynie stare szyfrowanie W P A. Także tutaj też zwróćcie na to uwagę, bo czasem potrafi to być bardzo problematyczne i dotyczy to nawet dość drogich urządzeń, jak na przykład termostaty za tysiąc złotych. W takich przypadkach często zachodzi potrzeba ustawienia osobnej sieci na dwa przecinek cztery gigaherca dla urządzeń Internet of Things. I robi się to nie tylko po to, żeby te urządzenia odseparować od reszty urządzeń, od reszty sieci, ale właśnie też po to, żeby ustawić im inny, mniej bezpieczny rodzaj szyfrowania. Czymś, co ma duży wpływ na to, jak szybko będą się ładować strony internetowe, są serwery D N S. Wielu z Was mogło wcześniej nie słyszeć o serwerach D N S. D N S, czyli Domain Name System, a po polsku system nazw domen. O co chodzi? Otóż wszelkiego rodzaju serwery, komputery czy ogólnie wszystkie urządzenia, które korzystają z internetu, łączą się z drugim komputerem w internecie, czy z jakimś serwerem, mm, znając adres I P tego komputera czy tego serwera. I te adresy I P mają postać czterech jednobajtowych liczb rozdzielonych kropkami i generalnie rzecz biorąc są one mało przyjazne dla człowieka. Dlatego wymyślono dużo bardziej przyjazne nazwy domenowe, które składają się z liter. Każdy może łatwo zapamiętać coś takiego jak W P kropka P L czy na przykład google kropka P L. Każdy może też sobie kupić taką domenę internetową, oczywiście pod warunkiem, że jakaś konkretna nazwa domeny jest wolna. Jak skorzystacie z popularnej komendy ping, no to zobaczycie, że pod nazwą W P kropka P L czy google kropka P L kryje się ciąg czterech jednobajtowych liczb, czyli po prostu ten adres I P. I teraz, żeby zamienić tą nazwę domeny, ten tekst, czyli to google kropka p l na te liczby, e, w postaci adresu I P, są wykorzystywane właśnie serwery D N S. No i dlaczego to ma znaczenie? Otóż to, jak szybko serwer D N S zamieni Wam tą nazwę domeny na adres I P, będzie decydować o szybkości ładowania się stron internetowych, no bo zanim strona w ogóle zacznie się ładować, no to serwer D N S musi powiedzieć komputerowi czy smartfonowi, z jakim adresem I P ma się on połączyć. I tutaj typowo wykorzystywane są serwery D N S waszego dostawcy internetu, ale te serwery nie zawsze są najlepsze i najszybsze. Dodatkowo chyba każdy współczesny router pełni rolę tak zwanego cache D N S, czyli takiego bufora, który zapamiętuje, jakie adresy I P są przypisane domenom, które ostatnio odwiedzaliście. No i typowo wasz komputer będzie używać waszego routera właśnie jako serwera D N S. I jeśli chcecie zmienić serwer D N S, to najlepiej właśnie zmienić to bezpośrednio na routerze, zmienić ustawienia serwera D N S na routerze.
Jak sprawdzić, jaki serwer D N S jest najszybszy i czy taka zmiana w ogóle będzie mieć w waszym przypadku sens? No w tym celu można wykorzystać Windowsowe narzędzie D N S Benchmark. Narzędzie to umożliwia sprawdzenie szybkości odpowiedzi serwerów D N S, żeby wybrać te, które po prostu będą u Was działać najszybciej. Dodatkowo część serwerów D N S, na przykład serwery OpenDNS, oferują możliwość filtrowania treści. I co ciekawsze, zmiana D N S umożliwia też obejście części blokad. Na przykład okazuje się, że w Polsce domeny hazardowe są blokowane właśnie na poziomie D N S i zmiana D N S umożliwia obejście tej blokady. Nawet najlepsza sieć Wi-Fi jest podatna na zakłócenia i nigdy nie będzie tak dobra jak kabel. Gracze zapewne o tym wiedzą i są świadomi, że jak nie chcą mieć niespodziewanych skoków pingu w grach, no to komputer musi być podpięty do routera kablem. Jeśli pracujecie zdalnie, to też warto rozważyć podpięcie się do routera kablem. I jeśli trochę się pomyśli, to często może się okazać, że pociągnięcie kabla od komputera do routera może być bardzo proste. Do poprowadzenia kabla często można wykorzystać listwy przypodłogowe, a wywiercenie jakiegoś jednego czy dwóch otworów w ścianie to też najczęściej nie jest jakiś ogromny problem. Zwłaszcza jeśli te otwory będą na przykład na dole przy listwach właśnie przypodłogowych. Mój sąsiad do pociągnięcia skrętki wykorzystał na przykład kanały wentylacyjne. Pomijam oczywiście legalność takiego rozwiązania z punktu widzenia prawa budowlanego, jednak czasem takie rozwiązanie potrafi być dopuszczalne. Wiele osób ma też na przykład ściany z karton gipsu. Często ktoś ma jakieś poddasze, na którym też można puścić kable, także tutaj po prostu trzeba trochę pomyśleć, pokombinować i może się okazać, że możecie sobie poprawić działanie sieci w ten sposób. Do tego sama skrętka to też jest naprawdę niewielki koszt. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie kupować skrętki typu C C A, czyli tak zwanego miedziowanego amelinium. Kupujcie czystą miedzianą skrętkę, najlepiej przynajmniej kategorii szóstej, choć osobiście uważam, że jak już musicie, no to wolałbym miedzianą skrętkę kategorii pięć E niż ameliniową kategorii szóstej. Niech nie przeraża Was też to, że na kablu trzeba zacisnąć końcówki. Zaciskarki do R J są tanie, a przelotowe R J czterdzieści pięć zarabia się bardzo prosto. Ważne jest tylko to, żeby kolejność żył w R J była odpowiednia. Jak poszukacie, to bez problemów znajdziecie w internecie informację, jaka ta kolejność żył powinna być. Ba, na niektórych zaciskarkach potrafi być napisana kolejność żył albo nawet wykonany rysunek. Także nie bójcie się skrętki, nie bójcie się kabli i stosujcie je, jeśli tylko się da. Czasem, kiedy chcecie poprawić działanie sieci, trzeba też wydać nieco więcej i dodać jakieś aktywne urządzenie, na przykład dodatkowy access point czy jakiś inny wzmacniacz sygnału. I tutaj najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście pociągnięcie kabla z głównego routera do dodatkowego access pointa, ale oczywiście nie zawsze da się to zrobić. Czasem nie ma wyjścia i trzeba zastosować jakieś rozwiązania typu mesh czy rozwiązanie typu repeater.
I powiem Wam, że tutaj w tej kwestii przez ostatnie lata bardzo wiele się poprawiło. Jeśli wykorzystacie repeater lub mesh działający w standardzie Wi-Fi sześć czy Wi-Fi siedem, to może to działać naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście będziecie mieć niższą prędkość niż jakby całość była spięta kablem. Ale jak na przykład z ośmiuset megabitów po Wi-Fi zrobi Wam się czterysta megabitów, to i tak będzie to dość wysoką prędkością, a przynajmniej będziecie mieć zasięg Wi-Fi w jakimś miejscu, bo tak w ogóle by go nie było. Czasem nawet prosty i tani repeater Wi-Fi może uratować sytuację, w końcu lepsza jest jakaś nawet wolno działająca sieć Wi-Fi niż całkowity brak sieci Wi-Fi albo ledwo działająca sieć. Bardzo ważną kwestią jest to, gdzie umieścicie taki wzmacniacz sygnału Wi-Fi lub gdzie umieszczacie urządzenie mesh współpracujące z waszym głównym routerem. Jak macie całość podpiętą po kablu, no to nie ma problemu i możecie założyć takie urządzenie no tak naprawdę w dowolnym miejscu, gdzie dacie radę dociągnąć kabel, najlepiej tam, gdzie po prostu sygnał Wi-Fi jest najsłabszy. Natomiast jeśli całość łączy się po radiu, no to ten wasz wzmacniacz Wi-Fi powinien być w takim miejscu, gdzie macie jeszcze dobry sygnał Wi-Fi z głównego routera. Jak umieścicie taki repeater za daleko, tam gdzie sygnał Wi-Fi z głównego routera będzie bardzo słaby, no to ten wzmacniacz wam niewiele pomoże, ponieważ będzie próbował wzmacniać coś, co i tak już działa bardzo słabo. Natomiast jak umieścicie ten repeater w miejscu, gdzie Wi-Fi działa jeszcze dobrze, no to wasza sieć Wi-Fi zostanie rozszerzona, o, co prawda od tego miejsca, czyli pewnie na mniejszym obszarze, ale będzie to działać dużo lepiej. Pamiętajcie jednak, że jak tylko macie taką możliwość, to dosył do waszych access pointów Wi-Fi czy do mesha powinniście po prostu robić po kablu. I tutaj warto też zadbać o odpowiednie ustawienie kanałów Wi-Fi. Chodzi o to, że jak macie w domu kilka access pointów, no to dobrze by było, żeby nie nadawały one na tym samym kanale, no żeby się po prostu nie zakłócały. No to jest coś, o czym mówiłem na samym początku tego filmu. No i właśnie często przez montaż dodatkowego access pointa czy repeatera Wi-Fi można bardzo małym kosztem poprawić działanie sieci Wi-Fi. Używane urządzenia działające w Wi-Fi pięć, czyli w standardzie osiemset dwa kropka jedenaście A C, można bez większych problemów kupić w cenie poniżej dwustu do trzystu złotych. I mówię tutaj o sprzęcie producentów bardziej znanych i profesjonalnych marek, takich jak na przykład MikroTik czy Ubiquiti. Jak poszukacie, to jakieś Z T S Wi-Fi pięć można kupić nawet nowe za sto złotych. Także bardzo często naprawdę niewielkim kosztem można znacząco poprawić działanie swojej sieci bezprzewodowej. Problemem najczęściej niestety jest po prostu brak wiedzy i świadomości, jak to zrobić. Trochę oczywistą kwestią, którą też czasem warto rozważyć, o ile jest taka możliwość, to jest po prostu przeniesienie routera w jakieś bardziej centralne miejsce w domu albo w jakieś miejsce, gdzie potrzebujecie po prostu tego zasięgu sieci Wi-Fi. Chociaż oczywiście, no wiadomo, to nie zawsze da się zrobić w prosty sposób. No i w tym filmie celowo pominąłem temat L T E i pięć G i tego, jak skonfigurować router, żeby L T E albo pięć G działało lepiej. Ten temat jest na tyle złożony, że musiałbym o tym zrobić osobny film. Zresztą dajcie mi znać w komentarzu, czy jesteście w ogóle tym zainteresowani. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu czegoś przydatnego. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał, oczywiście o ile jeszcze nie jesteście subskrybentami. Przypominam też, że macie możliwość wsparcia mnie przez kupno kawy. Link znajdziecie w opisie filmu. Od jakiegoś czasu jest też możliwość cyklicznego wspierania mnie. Jeśli zauważyliście w tym filmie jakieś błędy lub macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Z mojej strony to by było na tyle. Do następnego!